Halo, halo, cześć, no witajcie, z tej strony Lukasobo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście jest seria Od początku do majątku. No i dzisiaj e, witam was w kolejnym odcinku e, z lata. Tak jest, dzisiaj mamy już sierpień, więc sobie trochę przewinąłem czasu od ostatniego odcinka. No ale jak widzicie, na pierwszym e, planie mamy czterdziechę e, podczepioną do prasy, ponieważ dzisiaj lecimy ostro z prasowaniem, bo no dzisiaj trzeba jednak trochę poprasować. Ale zanim to trzeba pójść jeszcze do garażu, po jedną rzecz oczywiście. E, oczywiście, żeby zatankować sobie czterdziechę. Jak widzicie, tutaj kombajn Vistulka stoi, e, oczywiście po żniwach. E, no jeszcze generalnie nie są w stu procentach skończone żniwa, bo jeszcze oczywiście owies nam został do ścięcia. E, no i oczywiście soja, no ale na ten moment pszenica cała jest położona, e, więc pszenica tak jest, więc sobie tutaj, nie, przepraszam, jęczmień został położony cały, więc tutaj jeszcze małe patrzyłem, ojej, ojej, jeszcze taki malutki przeglądzik musiałem sobie zrobić tej Vistulki, e, ponieważ no tak trochę coś tam źle chodziło w żniwa, ale wszystko jest raczej dobrze, no zresztą zobaczymy to dopiero na owsie, tak? E, ale raczej powinno być dobrze, dlatego stoi sobie, e, stoi oczywiście sobie tutaj Vistulka, mm, no i na razie oczywiście sobie odpoczywa. My sobie oczywiście zapełniamy e, czterdziechę. Czemu to tak? O, czekajcie, o, o, o. Zapełniamy sobie czterdziechę paliwem. O, elegancko. No i będziemy zaraz odpalać i jechać sobie oczywiście na pole. Dobra. To zrobione, czyli odpalamy sobie. Czte-, ojej, czter-, czterdziechę sobie odpalamy. O, proszę bardzo. O, czekajcie, bo pedały mi się gdzieś schowały. O, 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 dobra. Woda jest, dobra, wszystko jest, dobra, możemy jechać. E, no i gitara. Lecimy sobie te oczywiście na samym starcie, tak jak mówię, e, prasować, bo oczywiście... O, czekajcie, o, ci babka, o. Wolne, wolne, dobra, można wyjeżdżać, można wyjeżdżać, no i gitara. Lecimy oczywiście sobie na, e, najpierw oczywiście prasować, tak jak mówiłem, e, no bo jednak robota musi być zrobiona w polu. E, żeby teraz wjechać w pracę pożniwną, to oczywiście trzeba najpierw pozbierać słomę, bo tej słomy naprawdę jest dużo. E, poza odcineczkiem e, musiałem sobie oczywiście sianko do końca zebrać. Oczywiście sianko jest całe zebrane, więc akurat pod tym względem dobrze. E, sianko jest na przyczepie, no ale to będziemy później zrzucać na e, późniejszym czasie. Ale najpierw pojedziemy sobie oczywiście prasować. E, zobacz, zobaczyć, czy nagry-, o, nagrywa się, więc gitarka. E, najpierw sobie oczywiście lecimy prasować, mm, później e, pozrzucamy trochę tego siana, bo siano jest oczywiście na przyczepie. E, siano jest na przyczepie, więc przydałoby się to zrzucić. Ale tak postanowiłem, że takie rzeczy e, będzie fajnie, tak fajna akcyjka będzie. O, dobra, wolne, wolne. Więc na pewno sobie trochę tego siana pozrzucamy. No i oczywiście pojedziemy potem zbierać słomę. E, no co, e, zrobiłem jeszcze poza odcineczkiem, no oczywiście tak jak mówiłem, pozbierałem całe siano. E, jeszcze Posprasowałem dwa pola. Te pierwsze, co cięliśmy na odcineczku, tam jakby te najnowsze pole, można by rzec. No i jeszcze tamte pole tam przy lasku, nie wiem, czy będziecie kojarzyć, czy nie. Więc te dwa pola zostały sprasowane, więc i chyba więcej nie robiłem, jak dobrze pamiętam. Więc tyle chyba byłoby z tych, właśnie z tego, z tej, jak to się nazywa, łocie babka, z tej właśnie, jak to się nazywa, z tych rzeczy, które zrobiłem poza odcineczkiem. No dobra, opuszczamy sobie oczywiście. E, dobra, trzeba jeszcze zobaczyć, dobra. To jest, sznurek jest, bo jeszcze na wszelki wypadek, o dobra, jest, wszystko jest. Wszystko elegancko będzie działać, dobra, o, podnieś to, o, o, o. Dobra, tutaj dobrze jest. Gitarową. O, o, tutaj, o, dobra. Wszystko gitara jest, więc można odpalać. I oczywiście, i dobra, lecimy. E, to oczywiście, dzisiaj oczywiście sianokosy, nie sianokosy, tylko... A, i co jeszcze? No to w sumie na tym polu też ciąłem, bo w sumie poza odcineczkiem właśnie te pole sobie też ciąłem. A tak sobie teraz sobie przypomniałem. Bo oczywiście te pole też było nieścięte pod, na odcineczku, na żadnym, ale postanowiłem, że sobie zetnę to pole. Po pierwsze, nie chcę zrobić tyle żniw, mm, znaczy, no tak czy siak jeszcze żniwa będą, podejrzewam, że jeszcze będzie jeden odcinek ze żniw. No bo oczywiście owiec będzie do cięcia. Na którym polu jeszcze nie wiem, podejrzewam, że na tym. Mm, ale w sumie jeszcze nie wiadomo do końca. Ale na którym z, polu, z pól będzie to robione. E, będzie cię, cięcie oczywiście owsa. Ale postanowiłem, że po prostu robię te, e, już tyle, żeby nie powtarzała się ta akcja, bądź z tym jęczmieniem. To mówię, dobra, to pole akurat zetnę sobie na odcineczku, e, poza odcineczkiem, przepraszam. No bo po prostu po mojemu nie było sensu robić tyle żniw jednej uprawy. No co, pewnie kolejne odcineczki, no to będą prace pożniwne. Będzie trzeba potalerzować pola, potalerzować, rozrzucać obornik, to będzie bardzo ważne, żeby jednak jak największą ilość oczywiście tych, oczywiście jak to się nazywa, tych, mm, tego nawieść swoim nawozem. Gnojowicy mamy bardzo dużo, obornika dwadzieścia tysięcy litrów, jak dobrze pamiętam. Dobra, podniesie tylko sobie owiec, no ale dobra, niestety nic na to nie poradzimy. E, gnojowicy też mam bardzo dużo, chyba sześćdziesiąt tysięcy litrów, siedemdziesiąt tysięcy litrów wraz ze świniami, więc naprawdę szok i niedowierzanie, więc naprawdę aż jestem zdziwiony, że to aż tyle tego mam. No ale tak, no niestety tak wyszło, więc też e, dużo będzie po prostu robót e, związanych właśnie z tymi pracami pożniwnymi. Talerzowanie, rozrzucanie obornika, właśnie tak jak mówię, rozlewanie gnojowicy. No i potem oczywiście siewy jęcz-, e, pszenicy, bo w tym sezonie była, był jęczmień, tak jest. I w kolejnym sezonie postanowiłem, że będzie pszeniczka. Mm, trochę tej pszenicy będzie. Mm, no, rurka, rurka.
Kurka, rurka, jak teraz sobie patrzę, to pszenicy będzie bardzo dużo. Mm, ale dlatego dzisiaj sobie będę siał pszenicę, no bo wiadomo, jęczmienia, jęczmień był praktycznie co sezon, to też nie ma co e, robić kolejny sezon jęczmienia, bo chyba jak dobrze pamiętam, mm, ostatnie dwa sezony to był właśnie jęczmień tylko. <clears throat> A żeby trochę tak urozmaicić trochę tą serię, to na pewno teraz posiejemy po prostu sobie pszenicę. No co, na pewno was może interesować, ile nam dało tej pszenicy. Mm, teraz zrobimy poprzeczniaczek, ale jak wyjedziemy na prostą, to oczywiście już wam będę pokazywał. Eee, więc pszenicy nam trochę dało. Znaczy no nie tak trochę, bo sobie zaraz wam pokażę oczywiście. dwadzieścia tysięcy litrów dało nam. Czekajcie tylko, zaraz wam pokażę oczywiście dokładnie w silosie, żeby was nie skłamać. No jak dobrze kojarzę, to dwadzieścia tysięcy litrów. Poczekajcie, o, o, o. Jedziemy sobie tutaj, odjedziemy sobie oczywiście, dobra, gitara. I gitała się ma. A tutaj sobie niech jedzie. Tak. No i dobra, wchodzimy sobie tutaj. I idziemy sobie tutaj. Dało nam dokładnie dwadzieścia sześć, dwadzieścia tysięcy sześćset pięćdziesiąt litrów. Więc no całkiem dobre pieniądze. Jeśli będzie to po siedemset złotych, to jak mam być szczery, będzie około, no to niech da nam, powiem tak, jak będzie, jak da nam około tych czternastu tysięcy litrów, czternaście tysięcy złotych, to naprawdę będę zadowolony z tego. No bo naprawdę to całkiem dobry pieniążek będzie. Na tyle pól, całkiem dobry pieniądz, jak mam być szczery. Jeśli oczywiście będzie po siedemset, bo chyba tyle jęczmień, jak dobrze pamiętam, chodzi. Pchania cen. No sześćset pięćdziesiąt to niech będzie po siedemset, bo w zimę czasami ten, czasami dają nawet po siedemset złotych cenę, więc kurka, rurka, całkiem, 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 całkiem możemy pieniążki zarobić oczywiście. E, oczywiście całkiem, całkiem dobre pieniążki oczywiście będziemy sobie, e, zarobimy z tego jęczmienia, bądźmy szczerzy. Więc pod tym względem akurat całkiem, całkiem spoko. Ta czterdziecha się drze jak nie, nie wiem jak co. Kurka, rurka drze się jak nie wiem co. Naprawdę. No ale niestety nie poradzimy w sumie. Dobra. Eee, dobra. Cofaj. Dobra. Żeby nie zahaczyć teraz. O, o. Dobra. I możemy jechać dalej. No, postanowiłem, że dzisiaj sobie czterdziechę zapnę do Sipmy. E, miała generalnie trzydziestka prasować, ale postanowiłem, że czterdziechy jeszcze, czterdziecha nie była jeszcze pod prasą. E, z prasą właśnie nie jeździła. To mówię, a troszeczkę zróbmy coś. E, zróbmy sobie coś właśnie nowego. E, czterdziecha nigdy nie jeździła. E, to postanowiłem, że po prostu sobie e, taką, e, no można powiedzieć, nową rzecz zrobimy. Bo oczywiście tej czterdziechy jeszcze nie sprawdzałem. Mm, oczywiście nie sprawdzałem przy prasie, no bo oczywiście to pierwszy sezon w sumie e, na gospodarstwie czterdziechy. Ale jak teraz widzę, to czterdziecha na pewno daje radę. To akurat spoczko pod tym względem.
E, a po drugie chciałem po prostu coś nowego, żeby nie powtarzała się ta akcja, bo praktycznie albo w, e, praktycznie trzydziestka zawsze prasowała. A mówię, a dobra, teraz postawmy na czterdziechę. Trzydziecha też się trochę namęczyła, no ale tak czy siak, no trzydziecha no teraz mało robi, mm, bo w ostatnich odcinkach, no w ostatnim odcinku w sumie przewracała siano. Więc no takich lepszych prac, no ale na pewno też e, przy rozrzucaniu obornika, przy rozlewaniu no to gnojowicy, no to na pewno trochę tej roboty będzie miała. No ale no zobaczymy zresztą, jak to tam wyjdzie. Oczywiście zobaczymy. Dobra, mm, sobie oczywiście zakręcamy. Dobra. I nam zostało trzy pokosiki, tak? Kurde. A może to sprasować do końca? Dobra, sprasujemy może. No zobaczymy. Zrobimy kółko jeszcze jedno, no i zobaczymy, którą minutę będziemy mieli. Teraz mamy gdzieś dziesiątą minutkę. A więc kurka rurka całkiem, całkiem dobrze. No jak widzicie, jest w pół do trzeciej. E, w pół do oczywiście czternasta trzydzieści. E, prawy górny róg, dokładnie. E, jest właśnie czternasta trzydzieści. Za pół godziny oczywiście mapa wyjdzie do e, rogatki. Venturia. Venturio. Więc całkiem spoko. Bo w sumie ten odcinek tak czy siak macie dopiero na niedzielę, e, więc praktycznie jeden dzień przed to nagrywam. E, no ale tak jak mówię, e, nowa właśnie oczywiście seryjka e, wleci właśnie z tej mapy rogatki. Oczywiście o piętnastej wyjdzie, e, po, po, podejrzewam, że gdzieś o siedemnastej będzie live'ik, chociaż już wy mieliście tego live'ika dawno. E, no ale tak jak mówię, live'ika mm, Konrad będzie odpalał. A tak jak mówię, zapraszam do tego chłopaka, do tego chłopaka, oczywiście link w opisie. No i oczywiście zapraszam tak jakby mm, do, oczywiście też do Kubu, Kububira. E, tam też fajnie, fajną robi serię oczywiście z Eurotrucka, e, polecam. No i oczywiście do Makrosika. E, Makrosik też coś tam wrócił na YouTube'a. Mm, wrócił po dłuż, jakiej dłuższej przerwie, bądźmy szczerzy. E, Makrosik, ale wrócił, no i niestety znowu nie nagrywa, nie wiem czemu. No ale tam oczywiście zapraszam do tych chłopaków, e, zostawcie tam subskrypcję czy coś takiego. No i też w sumie od razu mogę wam e, podzięku-, e, podziękuję wa-, wam. Oczywiście dlatego, że wbiliście mi sześćdziesiąt subskrypcji, więc bardzo się cieszę z tego powodu. No i oczywiście lecimy teraz po więcej, lecimy oczywiście teraz po siedemdziesiąt subskrypcji. E, więc coraz bardziej się zbliżamy do tego, do tej jakby sumy subskrybentów takich jak sto. E, więc wielkimi krokami, mm, może, może coś tam będzie. Może niedługo wbijemy te sto subskrypcji, chociaż to jest jeszcze czterdzieści subskrypcji do wbicia, tak? No ale mam nadzieję, że wbijemy do wakacji. Mam nadzieję, że wbijem, wbijecie w sumie te subskrypcje i będzie mi bardzo miło, gdybyście to zrobili. Gdyby oczywiście, że, gdybyście przewinęli ten film do dołu i oczywiście przy awatarze zostawili e, subskrypcję. Było mi bardzo miło, no i oczywiście e, zostawić łapę, łapencję w górę. To też naprawdę byłoby by fajnie. No ale oczywiście jak ktoś nie chce, no to nie zos-, niech nie zostawia. Nie zmuszam oczywiście. No ale było mi bardzo po prostu miło. Więc tak jak mówię, wpadajcie oczywiście do, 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 do właśnie na kanały do chłopaków tych, co macie w, w opisie. Tam też możecie coś oczywiście zostawić po sobie.
No jak widzicie, czterdziecha ładną robotę robi. No prasa w tym sezonie naprawdę trochę robi też. Eee, tak się zastanawiam, czy nie nad kupnem nowej prasy. Oczywiście nie kostkującej, tylko oczywiście w belki. W belki może będę robił. Eee, no bo w sumie, jak mam być szczery, trochę już, e, trochę, trochę, no trochę ta prasa ma. Mm, coraz, znaczy prasa ma, może prasa tam mało ma, tak? Ale jednak właśnie że te, tego areału dochodzi. E, nawet będzie mi wygodniej oczywiście wywozić bele okrągłe. E, to w sumie też po, po drugie. Mm, znaczy nie mówię, że sprzedać tą prasę, tak? Bo ta prasa na pewno by została, bo na pewno bym ją zostawił. E, bo raczej siano bym kostko, e, robił w kostki. Gorzej, bardziej słomy bym właśnie e, wolał robić w bele. E, no ale zobaczymy. Możecie oczywiście napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. E, co o tym właśnie oczywiście sądzicie. E, bo może w kolejnym sezonie ta nowa prasa się pojawi. Dobra, oczywiście wypluwamy. Dobra. Prasa wyłączona, dobra. Tutaj trzeba podnieść. Szkoda, że nie ma animowanej tej prasy, że można podejść i podnieść sobie podbierak. To taki minusik. Dobra. O, o, perfekt. No i możemy lecieć do chałupki. Składać prasę, składamy. I oczywiście lecimy. Kurka, rurka, nie sądziłem, że sprasujemy sobie całe pole. No ale dobrze, dobrze, cieszę się akurat pod tym względem. Pod tym względem się cieszymy, cieszę. No i którą mamy piętnastą minutę. No, całkiem przyzwoicie. Stoimy. No, tych kostek dało, jak mam być szczery, z tych wszystkich pól naprawdę. Kostek nam daje. Oczywiście nie wszystkie, wszystkie kostki nie idą do mnie. Oczywiście idą na sprzedaż. Dodam tego jednego Zbyszka. Podejrzewam, że no w tym se-, co sezon praktycznie brałem od niego obornik. Ale w tym sezonie postanowiłem, że raczej obornika nie będę brał, bo jeśli jak zobaczyłem, ile ja mam gnojowicy, no to w tym sezonie możecie się przygotować, że na pewno co, na pewno nowy nabytek, to mogę wam powiedzieć. Oczywiście beczka do gnojowicy. No ale po drugie, e, oczywiście w tym sezonie będą, będzie prawdopodobnie same rozlewanie gnojowicy, bo <laughs> mamy tyle tego, tej gnojówki, że to normalnie aż się w głowie nie mieści, jak mam być szczery. No bo naprawdę jestem w szoku, że aż tyle właśnie tego, tego jest. E, bo aż naprawdę w szoku, w szoku jestem. Dobra, tu wolne, więc możemy jechać. Naprawdę, jak mam być szczery, to rekordowe ilość tej gnojowicy jest siedemdziesiąt tysięcy litrów. Więc podejrzewam, że jak tak będę rozwoził na wszystkie pola, no to powin-, powinno mi starczyć na pewno na wszystko. E, no ale oczywiście też gnoju, gnoj, e, obornikiem będzie też trzeba coś zrobić. Nie, że ten e, rozrzutnik będzie stał i nic nie robił. Na pewno coś będzie trzeba też rozrzucić, no bo jednak jeśli też mamy tego, gno-, tego obornika, no to też e, trzeba trochę go zużyć, żeby to, żeby obornika się nie narobiło jakoś, e, jak Bóg wie jaka kupa, bądźmy szczerzy. Więc no trochę, no mamy czym nawozić, to na pewno, nie można powiedzieć, że nie mamy niczym, nic, więc kurka, rurka. Aż jestem, jestem, jestem zaskoczony, że aż tyle. Dobra, idziemy sobie tutaj. Elegancko tego. No i dobra.
Gasimy oczywiście sobie czterdziechę. No fajny zestawik, zawsze coś nowego na, oczywiście na, na gospodarstwie, taki zestawik zobaczyć. Trzydziestka sobie stoi, a, też fajna robotka, a my oczywiście idziemy do stodoły. Oczywiście będziemy wrzucać siano, tak jak mówiłem. O, psa. Więc to taka jedna z, myślę, że z nudniejszych rzeczy, no ale trzeba tą robotę też zrobić. A że w sumie, jak dobrze pamiętam, jeszcze ani razu chyba na tej serii, no trochę dziwnie, bo mamy już czterdziesty pierwszy odcinek w sumie. E, chyba jeszcze na tą oborę nie wrzucałem nic, jak dobrze pamiętam, bo nie przypominam sobie, bo tutaj oczywiście siano było praktycznie cały czas e, dla krów, ale nie przypominam sobie, żebym siano tutaj wrzucał e, jak, jakimś tam razem. Aż mam być szczery, to jestem chyba trochę zaskoczony, że chyba to jest pierwszy raz, kiedy wrzucam właśnie, tak jak mówię, e, siano na tą oborę. No, zawsze musi być w końcu ten pierwszy raz, więc fajnie, że to się po prostu udało. No dobra. A, co jeszcze wam mogę, zapomniałem powiedzieć. O mój Jezu. Padłem z przyczepy. Mój Jezu. Noga połamana. O, o, dobra. E, co jeszcze się stało? Od razu wam pokażę. E, krówki nam dosz, doszły. E, bo mam oczywiście kolejne krówki mi doszły. Mm, doszły oczywiście sześć krówek kolejne, więc akurat pod tym względem jestem ucieszony, że kolejne krówki doszły. No co, na pewno będziemy się musieli, będę musiał się pożegnać z krowami, mm, z tymi. E, na sprzedaż one, one idą, no i oczywiście świnki też, bo świnek też mamy dużo. No i niestety, niestety bądź niestety, ale no te świnki muszą pójść na sprzedaż, znaczy te krówki, e, ponieważ one już się starzeją i one są coraz mniej warte. Generalnie no to teraz może będzie trochę gorzej, ponieważ e, nie będzie żadnego mleczka, bo teraz chyba, no z rok będzie trzeba czekać do mleka pierwszego. Mm, no niestety tak wyszło. Ale niestety, niestety nic na to nie poradzę, że tak, no, że tak po prostu wyszło, no ale po prostu chcę sprzedać to, no bo jednak, żeby, e, no jak, żeby ta wartość nie spadała im jakoś mocno. Więc pewnie w kolejnym odcineczku trochę sprzedaży będzie tych zwierzątek, bo oczywiście świnki będzie trzeba wywieźć, e, których świnek też mamy trochę na sprzedaż oczywiście. No i oczywiście właśnie te krówki, tak jak mówię. Więc to niestety trochę tych zwierzątek pójdzie oczywiście na sprzedaż. No ale z drugiej strony po co trzymać, jeśli one, myślę, że wartość się mniej, zmniejsza cały czas. Dobra. E, zastanawiam się nad pójściem w byki. E, bo generalnie z tego siana jest. Znaczy no generalnie no to w tym sezonie ostatnia... Ost, ostatni sezon tej łąki, co tutaj mamy, oczywiście. E, bo oczywiście tutaj na tej łące oczywiście będzie, e, no generalnie za gospodarstwem e, będzie dużo, duże zmiany. E, i to mogę wam powiedzieć od razu. Bo wszystko, jak mam być szczery, to za gospodarstwem się wszystko zmieni. Dobra, trudno, niech tam to leży. E, no bo naprawdę zmiany, które mam, e, które będą, no to akurat duże.
No ale w sumie nie będę wam mówił. Na pewno w tym sezonie, na jesień, zobaczycie to. Te zmiany oczywiście. No ale to zresztą nie będę wam dużo mówił. Chociaż na którymś odcineczku już wam to mówiłem. Nie pamiętam na którym, ale na pewno jak się cofniecie, to na pewno znajdziecie. Chociaż no nie wiem, nie pamiętam w którym, jak mam być szczery. No ale na pewno na jakimś odcineczku mówiłem, bo chyba tak sobie przypominam, że coś tam mówiłem, jak to mam plan zrobić. No ale dokładnie nie pamiętam, a teraz jak nie będę już mówił drugi raz, bo po pierwsze mi się nie chce, a po drugie po co wam zdradzać? Jak w sumie jeszcze nie... O, sąsiad ściął jęczmień, o proszę bardzo. Patrz, chyba jak jechałem ten, praso... jak prasowałem wam powiem szczerze, chyba sąsiad wtedy musiał ten ciąć, bo kurka rurka patrzyłem wcześniej, przed wyjazdem, no to nie było, to by jeszcze stał ten jęczmień, nie? To kurka rurka. Ciekawe kto mu ściął. Hmm? A pójdziemy zobaczyć, czy gubi, gubił ten kombajn. Czekaj, o dobra. O, na sieczkę proszę bardzo, ale zobaczmy. Nie, nie, dobra. A, jaki ładny, ty, to musiał trzy półki, ale patrz, że śladów nie porobił. Kurka, rurka, to... A, to, to, nie wiem, to to jeździło. O, proszę bardzo, z tyłu gospodarstwo tak wygląda, no i to oczywiście ta łączka nam, nam e, urosła. No, a tej łąki w sumie będzie or orana w sumie w kolejnym w kolejnych odcinkach, więc ostatni widok możecie zobaczyć. No dobra. E, którą mamy minutkę dwudziestą. No i gitara. No i tak jak chciałem, to tak jest. E, zasiadam sobie oczywiście do Władka. I lecimy ze... Z, na, nie lecimy z, tylko lecimy oczywiście na pole. O mój Jezu. A tylko najpierw na te pole trzeba wyjechać. Dobra. Po co to mogę pojechać? Łe. Kurwa, o, kurwa. Panie sta... E, stój! Wejdź do tyłu. Kurwa. Panie Stasiu. Kombajn też ustawiłem tak trochę niemądrze. Ale trudno się mówi. Trudno się mówi, żyje się dalej, tak? No właśnie. Dobra. E, w prawo, lewo, lewo, pusto. No i gitara, możemy jechać. E, oczywiście jest to przyczepa z, autola, z autoloadem, bo postanowiłem, że... Kurde, no, no. Ojej, jeszcze wyniosłem, żeby... O, dobra, możemy już jechać. Tak jak mówię, e, jest to przyczepa z autoloadem. E, więc postanowiłem, że w tym sezonie... Co tu się dzieje? E, postanowiłem, że w tym sezonie już nie chcę samemu zbierać, bo to była męka pańska, jak mam być szczery. No a w tym sezonie no to już z autoloadem chciałem po prostu zrobić. Po pierwsze, żeby to szybciej leciało, no i oczywiście, żeby jakoś nie, nie żeby się po prostu nie nudziło na tym odcineczku. No i znaczy, autoload jest malutki, nie? Więc tak jak chcę, to mogę wrzucać i to będzie od razu się, jakby można powiedzieć, wkładało, bo w końcu o to chodzi z autoloadem. Jakby ktoś nie wiedział, no ale od razu zapowiedziałem, więc no, łapeczka musi być, nie? <laughs> Nie no.
Dobra. Mm, podjeżdżamy. Łocie babka. Eee, B, tryb pracy, praca. O. I oczywiście ładnie wszystko pięknie jest zbierane. Od tego co gada. No i dziesięć, dziesięć kilometrów na godzinę będziemy śmigać. O, proszę bardzo, to jeszcze jedna kosteczka z siana jest. No dobrze, dobrze, niech jest. A oczywiście to było prasowane, tak jak mówiłem, e, poza odcineczkiem. No właśnie, no tak, bo to jest ta głupia przyczepa. Nie wiem czemu, ale z tą przyczepą akurat ma Władek bardzo ciężko. E, nie wiem czemu tak jest. E, czy to jest wina właśnie tego autoloadu, czy co? No w ogóle jakie ma obroty, co? Kurka, ale po prostu czasami pod górkę on nie potrafi podjechać z tą przyczepą. Ja wiem, bo w tamtym sezonie już zbierałem oczywiście poza odcineczkiem, ale czasami nie potrafi naprawdę pod górę podjechać. Więc to niestety taki minusik. Chyba. Mm, generalnie tak, chcia-, na początek chciałem z-, zbierać tak jakby ręcznie, że ja bym wrzucał, no i to by się ten wkładało, ale tak sobie, no, najgorsza chyba rzecz, że jak już dodali te biegi, no to szkoda, że nie pomyśleli takich rzeczy, że człowiek jak wbije jakiś bieg, to ten ciągnik będzie jechał, nie? Ale z jednej strony może to było głupie, bo jakby ktoś zostawił i zapomniał zrzucić biegu, no to by oczywiście pojechał ciągnik z trzydzieści metrów, tak? Ale z drugiej strony jakby człowiek wbił ten bieg, nawet może by był taki specjalny po prostu, czy jakaś modyfikacja, albo jest taka jakaś modyfikacja w sumie, żeby człowiek wbił ten bieg i żeby on to jechało, naprawdę to by było fajne. Na przykład jak teraz, o i proszę bardzo, tak jak mówiłem, to, to masakra pod tym względem. Kurwa. Ajajaj. No więc tak jak mówię, no szkoda, że takich rzeczy, takiej opcji nie ma. E, bo na przykład biję na przykład tą trójkę, jed, e, e, zakres jeden trójka, e, no to naprawdę by było e, spoko. I na przykład by ciągnik sam jechał, nie? E, tylko po prostu ja bym po prostu chodził i po prostu wrzucał te belki, no to to akurat moim zdaniem takie rzeczy by były naprawdę fajne. No ale niestety jak już pomyśleli o takich biegach, to nie pomyśleli już o takich rzeczach. Szkoda. Chyba że taka modyfikacja jest, bo jeśli jest, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. No i podesłać linka oczywiście, jak, jeśli taka modyfikacja e, istnieje. Mm, chociaż wątpię, przynajmniej nie widziałem. Naprawdę fajna rzecz by była właśnie taką, żeby po prostu takie coś właśnie było. Na przykład przy takim zbieraniu kostek ja zarzucam ten, bym po prostu wrzucał. Więc to nawet całkiem... O, czekajcie, no tak czekaj sobie wyjść, bo będę cofał. Było, że sam, a sam autoload, to proszę bardzo. Jakąś kosteczkę wrzuca, wrzuciłem. No właśnie, żeby nie było. No. O, trochę na tą przyczepę wchodzi, jak mam być szczery. Nie trochę, tylko w sumie bardzo. Więc rurka, rurka. No pojemność ma akurat ta przyczepa, więc pod tym względem chyba bardzo dobrze. Pod tym względem można się po prostu pocieszyć. O, proszę bardzo. Znowu nie doszło. O, coś tam.
O, gitara się ma. O, super. Przepraszam, że się poteleportuję, ale niestety, tak jak mówię, nie wiem czemu, ale mi się po prostu a, nie mogę wejść do maszyny. Nie wiem, co się stało, no ale dobra, nieważne. No i już pod tą górę raczej nie podjedziemy. No to jest taki minusik. Jakby mocy brakowało Władkowi. Nie wiem w sumie czemu tak jest, no ale no nieważne. No, wow, panie Stasiu. Dobra. Jedziesz, no Władek. No teraz już lepiej idzie, no ale no niestety. Tylko przez chwilę, bo teraz znowu górka, no to też będzie miał ciężej. To prawda, dobra. O, zawracamy sobie. Zawracamy oczywiście sobie, no i lecimy w ostatni pokos. Tamte belki to już sobie po, najwyżej poza odcineczkiem wywiozę. No nie będę się już męczył. Znaczy może ja bym się nie męczył, po prostu tylko Władek będzie się męczył i to mocno. Więc to też nie ma co. No proszę bardzo, pod taką górkę nie potrafi podjechać. Nie potrafi, no dobra, to już nie będę się zatrzymywał. Wow. Dobra, nie będę się męczył. E, więc co? E, więc jeśli wam się, no, można rzec, odcinek spodobał, e, to możecie oczywiście zostawić łapencję w górę, zasubskrybować mój kanał, było mi bardzo miło. No i co? Do kolejnego odcinka, na razie, trzymajcie się i cześć!